Na początku chciałem wspomnieć, że sporo oglądających nie subskrybuje, także jeśli chcesz być na bieżąco z serią oraz z innymi prywatnymi serwerami NosTale, zajeb subskrypcję, zapierdol w dzwona, to i e, miłego oglądania.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w trzecim już odcinku z NosVoida. Ja jestem Exor, a e, to jest odcinek e, no generalnie w większości z upania badży, upania pepeków i e, przygotowywania się pod glacę. Na chwilę obecną e, mam jeszcze jeden odcinek w zasadzie e, zrobiony, więc e, myślę, że tak e, od razu jutro go wrzucę i e, pojawi się też odcinek z glacy. E, Ale, ale no może nie uprzedzajmy faktów, porozmawiajmy o tym, co się tutaj działo. No tutaj głównym celem było wbicie badge'a, co się oczywiście udało, chociaż no aż tak szczerze mówiąc trochę to zajęło prób. Tutaj e, najwięcej chyba paradoksalnie na, na wbijanie U. Na wbijanie U totalnie nie miałem szczęścia. Teraz jak widzicie już te piętnaście, to wcześniej zajebałem chyba z dwadzieścia i nawet na U jeden nie wszedł ten badge, więc e, no był problem. Natomiast wtedy jeszcze trochę miałem czasu, trochę robiłem tych rajdzików i, i się to wszystko nazbierało. No nie kupowałem w każdym razie tych itemków, one nie są opłacalne. No i badge'a w zasadzie full pod P V P, no nie wiem, czy ona ma w ogóle jakieś bonusy P V E, ale oczywiście badge'a z nastawieniem na glacę robiłem, także nie wiem, czy tutaj będzie widać konkretnie, jaki wbił na koniec, jeśli nie, no to oczywiście pojawi się on w następnym odcinku. W każdym razie, no upanie badge'a to był chyba motyw przewodni tych kolejnych dni. No, co się oczywiście finalnie, jak mówiłem, już udało. Tutaj Mysterious, niestety, nie nagrałem wbijania na U osiem. Tu już spoiler, że tutaj chyba nie wbiję na U osiem. A to z tego powodu, że tam miałem chyba jakieś dziesięć tych raryfajów, czy tam mniej nawet, czy pięć chyba i stwierdziłem, że a, to na pewno nawet nie wbiję, jak wbiję to jedno U, a tu się okazuje, że tu fenomenalny wbił i, i niestety nie udało mi się tego nagrać, chociaż nie wiem, czy tutaj nie ma tego nagrania. Aha, tutaj jest, dobra, to, to wszystko jest ok. No piętnaście miałem. Pomyliłem sobie chyba z, z upaniem z plus siedem na plus dziewięć. Generalnie jeśli chodzi o upanie tego badge'a, to jest najgorsza rzecz, jaka się może trafić. Raryfaje super przyjemne, wbijacie sobie różne, różne osłonki, w zasadzie to jak, jak gambling, nie może wam, nie może wam spaść U w dół. W zasadzie to U się wbija bardzo szybko, jest chyba dwadzieścia procent i jest to jedna z przyjemniejszych rzeczy odnośnie tego badge'a. Natomiast jeśli chodzi o upanie, to jest tragedia. Tutaj w ogóle widzicie, zrobiłem sobie drugiego W K już na plus piętnaście, to jest w ogóle żart, że te skrzydła z wróżki z B B tak wyglądają na plus piętnaście. Jak wszystkich się pytałem, mówili, że to wygląda raczej na, na jakąś jedenastkę, dwunastkę. <laughs> Także jeśli jesteście takimi estetycznymi świrami i chcecie, żeby wasze skrzydła były na pół mapki, no to <laughs> nie zakładajcie tych.
Oczywiście później przyszedł czas na betting. Obecnie moje, mój ekwipunek jest już troszeczkę inny, ale arenki nagrywałem chyba na tym, który tutaj zrolowałem, więc, więc tutaj jeszcze to pokazuję. Ponieważ jeśli chodzi o betting, to y, ja będę szczery, no nie chce mi się robić tych daily questów na amulety, jeszcze na trzech kontach oczywiście. Jest to co najmniej irytujące, plus na dwóch kontach i tak nie mam wbitego P pięć, tam mam tylko P trzy, więc, więc i tak jakoś dużo tych, dużo tych amuletów nie na farmie. Bardziej mi się opłaca po prostu zarobić te pieniądze i, i kupić te boksy. Także jeśli ktoś ma do sprzedaży amulet boksy, to możecie do mnie pisać. Chociaż strzelam, że, że raczej już z tym E Q, które mam obecnie, nie będę za bardzo nic rolował, chyba że pod sprzedaż i trzymam boksy po prostu na wyjście E Q na poziom C sześćdziesiąt, który swoją drogą niedługo wyjdzie. Tutaj, tutaj jakieś kurwa gówno odjebałem, że sobie pobiegłem do Malcolma zamiast użyć komendy. No w każdym razie trzymam, trzymam na C, na C sześćdziesiąt te amulety i jak mówiłem, no niedługo to powinno wyjść. Max pewnie do dwóch tygodni, no bo serwer też, nie oszukujmy się, już chwilę stoi. Sztylet, oczywiście tylko pod eselki. Tutaj część w ogóle tych itemów, które ja wyrolowałem, wy możecie stwierdzić, że to było coś, coś co by się mogło sprzedać. Natomiast ja się też nie, nie chciałem męczyć ze sprzedawaniem każdego jednego itemku za powiedzmy sto dwadzieścia dodatkowej ceny tych, tych, tych sztyletów, tylko wolałem zostawić sobie sztylet i go dalej, dalej rolować, nie tracić gdzieś tam czasu na handlowanie takimi średnimi osłonami i szukałem już od razu topowych. No niestety okazało się, że sztylet, no bo ja miałem sztylet, który ma S L-ki na wszystko oprócz overall S L-ek. Co to oznacza? Oznacza to, że overall muszę mieć w broni, a to, że mam w broni overall, oznacza, że nie będę miał tych, tej eski do, do damage'a. No to jest, to był duży problem, mogę, jeśli chodzi o damage, w sensie no zauważalnie biłem troszeczkę mniej. Natomiast dzięki temu mogłem sobie zrobić tam builda, nie pamiętam nawet dokładnie jakiego, ale w każdym razie no sto dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt cztery, coś takiego. I zwłaszcza z badge'em, który ma na pepeki procenty, no to jak najbardziej mi się to opłacało. Wbijałem też pepeki na ranga. Troszeczkę poszło, na pewno więcej niż na C S A. No bo Ranger w zasadzie stwierdziłem, że będzie taką moim, moim głównym S P. W tej chwili bardzo często siadają te efekty na, na serwerze, a rank wiadomo ma mnóstwo tych stunów i, yy, i debuffów. Dlatego też stwierdziłem, że może, może lepiej zmienić jednak na ranga. Ten C S-ik w P V P sprawdzał się, można powiedzieć, że tak na poziomie decent. W tej chwili, jak go testowałem, to wydaje mi się, że jednak coś z niego będzie. Na poprzednim odcinku mówiłem, że to być może był błąd, żeby wbijać tego C S A, i się jakoś bardziej nim zainteresować, albo że po prostu zmieniłem zdanie. Natomiast no, finalnie radził sobie on całkiem nieźle. Tutaj widzicie jakieś losowe arenki właśnie z tym wbitym kanonierem. I, i w zasadzie to te arenki, no powiem wam tak, jeszcze w tym momencie nie miałem jakiegoś super dobrego E Q, ale też nie biłem się na jakichś najlepszych, najlepszych tam zawodników. Były też oczywiście arenki, które już uciąłem. Tam chyba zrobiłem trzy <laughs> i zrage quitowałem. Były arenki, które uciąłem, gdzie po prostu no nie szło mi najlepiej. Zdarzali się po prostu lepsi, lepsi oponenci ode mnie. No w tej chwili to wydaje mi się, że już z każdym co najmniej równy, równy pojedynek stoczyć mogę. I przede wszystkim wydaje mi się, że mój, mój nowy ranger, który najprawdopodobniej chyba będzie w przyszłym odcinku, że mój nowy ranger z przyszłego odcinka będzie, będzie sobie radził troszeczkę lepiej niż obecny C S. Ale ten C S, no jak sami widzicie, no nie, nie radzi sobie aż tak źle. Boli mnie strasznie to, że na tej karcie specjalisty nie ma zbyt dużo efektów. No jutro wyjdzie Glaca, jak ja to w tej chwili nagrywam, e, nagrywam ten komentarz, to jutro wyjdzie Glaca i najprawdopodobniej na tej Glacy się okaże, e, czy będę, czy będę grał C S-ikiem, czy będę grał, e, czy będę grał rangerem. Jeśli chodzi o Zwiada, to nawet tego nie biorę pod uwagę, bo nie lubię strasznie tego S P, nie lubię ani jego gameplayu, ani e, ogólnie. Nie wydaje mi się, żeby to był aż tak dobry, aż tak dobry S P, jak wszyscy uważają, że wszyscy pierwsze co to robią do P V P Zwiada. No ja nie jestem po prostu fanem Zwiada i, i nie lubię nim grać, no i tyle, więc skupiam się na innych S P kach. Być może tutaj jakiś, e, jakiś Demon Hunter wleci, natomiast Demon Hunter e, też, o, też z tego co słyszałem od, od znajomych, że nie jest jakiś super, super dobry. Tutaj P V P z Pacio, nie wiem kim jest ten ziomek, ale e, no, naj, no miał zdecydowanie lepsze E Q ode mnie, albo miał po prostu już bara zrobionego, bo na rangu plus dziewięć. Sami widzicie ile robi. I, i dla porównania widzieliście jakichś dwóch innych graczy, którzy <laughs> wyglądali na bardziej legitnych, no ale tutaj z tym Pacio się chyba też udało wygrać. Też nie pamiętam, nie, chyba mi najebał na łeb i wstyd był. No ale też tym, tym C S-ikiem się jeszcze muszę ro- rozegrać w każdym razie. No i to by było na tyle w tym odcinku. Dzięki wam wszystkim za oglądanie. Strzelcie łapkę, strzelcie suba, ponieważ no w tej chwili, jak mówię, troszeczkę częściej się będą odcinki pojawiać, mam troszeczkę materiałów. Z mojej strony to na tyle. Na razie, cześć, siema.
I know that you thought I needed you, but castles of sand cannot be glued. I wanted the things that you just couldn't do. So rip me apart and soak in the truth.